Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w drugim odcinku mojego vloga. Pozwólcie Państwo, że na początek bardzo serdecznie podziękuję wszystkim Państwu, którzy w ilości ponad dwóch tysięcy osób weszli na moją stronę i obejrzeli pierwszy odcinek. To dla mnie ogromne, pozytywne zaskoczenie. Nie spodziewałam się aż takiego oddźwięku. Wiem jednocześnie, że bardzo Państwo czekaliście na ten drugi odcinek, więc bardzo się cieszę, że ta nowa forma komunikacji, którą Państwu zaproponowałam, spotkała się tak z bardzo pozytywnym odbiorem. To dla mnie również oczywiście ogromne wyzwanie i będę starała się robić wszystko, aby informacje, które Państwu będę przekazywała, problemy, które będę Państwu pokazywała, były tymi problemami, które Państwo mi zgłaszacie, o których chcecie rozmawiać i na podstawie których informacji przekazywanych przeze mnie będziecie wyrabiali sobie samodzielnie opinie. Szanowni Państwo, dzisiaj drugi odcinek polityki parkingowej, kontynuowany sprzed dwóch tygodni. Chciałabym Państwu zaproponować wycieczkę. Wycieczkę po Świnoujściu, po miejscach, które zostały wskazane w koncepcji systemu zarządzania ruchem, w którym zamieszczany został między innymi opis planowanego systemu parkingowego w naszym mieście. Jest to dokument, który jest realizowany przez firmę Via Vistula na zlecenie miasta. Jest to dokument na razie w konsultacji, ale fakty świadczą o tym, że od kilku lat jest już on realizowany przez nasze miasto i niestety ci, którzy tą koncepcję przygotowali, nie zaprezentowali rozwiązań, które w mojej ocenie pozwoliłyby na skuteczne i efektywne rozwiązywanie problemów, z jakimi będziemy się borykali, przede wszystkim po otwarciu tunelu. Ale mamy również świadomość, że w związku z otwarciem tego tunelu czekają nas dosyć duże problemy komunikacyjne. Ogromny natłok samochodów, które będą przejeżdżały przez Świnoujście, które, klientów, którzy będą przyjeżdżali do Świnoujścia i będą chcieli korzystać z naszych usług, z naszej gastronomii wspaniałej, z naszych kawiarni, z naszych sklepów, z naszych zakładów usługowych również. Zobowiązuje władze miasta do tego, żeby Priorytetem było przygotowanie przestrzeni publicznej, ulic, parkingów na ten właśnie wzmożony ruch komunikacyjny, ruch turystyczny, którego udziałem będzie nasze miasto. Wiemy wszyscy, że otwarcie tunelu zmieni oblicze Świnoujścia, że być może wywróci do góry nogami to wszystko, do czego przyzwyczailiśmy się przez te minione lata życia na naszej najpiękniejszej wyspie, że spowoduje bardzo intensywny rozwój naszego miasta, ale będzie wywoływać również być może duże problemy. Jako lokalne władze jesteśmy zobowiązani do tego, żeby to monitorować, żeby wielu takim sytuacjom zapobiegać i żeby przede wszystkim te problemy rozwiązywać. Serdecznie Państwa zapraszam na wycieczkę. Mam nadzieję, że czas dzisiaj spędzony będzie ciekawy i efektywny. Dzisiejszą wycieczkę po lokalizacjach zaplanowanych parkingów, które opisane są w tym dokumencie, chciałabym rozpocząć od tego miejsca. To tak zwana mała patelnia. Znają ją i starsi, i młodsi mieszkańcy naszego miasta. To wyjątkowe miejsce, na którym odbywa się w zasadzie ciągły ruch, bo stąd najbliżej dojść do świnoujskiego wiatraka, do świnoujskiej plaży, która stanowi największy atut naszego miasta, bo to dla niej tutaj wszyscy turyści przy-, przyjeżdżają. To z-, dzięki niej jest bardzo intensywny ruch turystyczny, który jako mieszkańcy możemy obsługiwać i na którym możemy po prostu zarabiać. Już w ro-, w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku ówczesny przewodniczący Powiatowej Rady Narodowej pan Julian Markiewicz, dzisiaj honorowy obywatel miasta Świnoujście, przygotował tutaj park-, parking. W minionym roku władze miasta uznały, że należy go w końcu wyremontować. I była to dobra decyzja. Niestety okazało się, że w zasadzie nie została zwiększona ilość miejsc parkingowych w tym miejscu. Miejsca parkingowe zostały wykonane nakładem prywatnych przedsiębiorców, którzy za własne środki finansowe zrealizowali tutaj te miejsca parkingowe. Zrobili to dlatego, że realizując pewne przedsięwzięcia inwestycyjne, nie mogli parkingów zrealizować przy swoich inwestycjach. Miasto wyraziło zgodę na to, żeby były zrealizowane tutaj te miejsca przez nich jako ogólnodostępne. Wydaje się, że należało skorzystać z okazji i doprowadzić do tego, żeby pojawiło się tutaj dużo więcej miejsc parkingowych, ponieważ tak jak Państwu wspomniałam, jest to wyjątkowe miejsce. Przez minione sześćdziesiąt lat ilość samochodów drastycznie się zwiększyła i na pewno będzie to miejsce zawsze wykorzystywane do tego, żeby można było przyjechać na jak najbliżej pod świnoujską plażę i kilka godzin spędzić tutaj, ciesząc się walorami naszego miasta.
Znajdujemy się przy ulicy Uzdrowiskowej. Tutaj zaplanowane do zrealizowania zostały dwa parkingowce. Jeden tuż za moimi plecami przy ulicy Zdrojowej, drugi przy hotelu Interferie. Działa już jeden parking naziemny, zrealizowany prywatnie przez spółkę S D System Park, która buduje obecnie parkingowiec przy ulicy Bema. Szanowni Państwo, w planach miasta znalazło się przeprowadzenie przez Park Zdrojowy ulicy Nowojachtowej. To końcówka obwodnicy wschodniej, która będzie wprowadzała ruch komunikacyjny do dzielnicy nadmorskiej. Specjaliści twierdzą, że będzie to kilka tysięcy samochodów dziennie. Czy te dwa parkingowce zrealizowane tutaj, w tym jednym miejscu, praktycznie obok siebie, rozwiążą problem tak intensywnego ruchu komunikacyjnego, który wiedzie do dzielnicy uzdrowiskowej? W planach miasta nie ma dodatkowych parkingowców, ani parkingów naziemnych, nawet zaplanowanych w centralnej czy też w zachodniej części świnoujskiej dzielnicy uzdrowiskowej. Osobiście uważam, że parkingi powinny być w dzielnicy uzdrowiskowej również dostępne dla mieszkańców, tak żeby nie musieli oni przede wszystkim płacić za parkowanie w strefie płatnego parkowania, która będzie działała już całorocznie. Ci, którzy przyjeżdżają do pracy, obsługując ruch turystyczny w świnoujskich hotelach, pensjonatach i w innych obiektach zlokalizowanych w dzielnicy uzdrowiskowej, winni mieć możliwość również zostawienia swoich samochodów na parkingach. Tym bardziej, że komunikacja autobusowa jest zorganizowana nieefektywnie. Żeby dojechać do pracy, trzeba często wyjechać godzinę wcześniej. Mieszkańcy, którzy będą chcieli przyjechać na plażę, również będą mieli ograniczoną dostępność korzystania z tych miejsc parkingowych, bo chyba nikt nie wyobraża sobie, że przyjadą na ulicę Uzdrowiskową, żeby zostawić swój samochód tutaj. Tak więc bardziej racjonalne rozmieszczenie tych parkingów wydawałoby się po prostu właściwe. Drugorzędną kwestią, ale również ważną, jest to, kto będzie te parkingi budował. Przy tak intensywnym ruchu komunikacyjnym opartym na turystach można się spodziewać, że obłożenie tych parkingów będzie całoroczne i bardzo duże. Warto więc, żeby miasto na tych parkingach również zarabiało. Czy to w formule P P P, czy też przy samodzielnym zrealizowaniu tej inwestycji na pewno przyniosłaby ona dość szybki zwrot z tego przedsięwzięcia i zabezpieczyłaby również możliwość stałych, systematycznych dochodów do budżetu miasta. Warto to rozwiązanie przemyśleć. Znajdujemy się przy ulicy Bałtyckiej. To tutaj w tym kwartale Zostały sprzedane tereny, na których będzie zrealizowany park handlowy, ale również stacja benzynowa i miasto zaplanowało tutaj do realizacji parking naziemny o malutkiej stosunkowo przy zakresie takich usług ilości miejsc parkingowych około stu ośmiu. Jak Państwo widzicie, parking ten włączony do systemu parkingowego w mieście tak naprawdę będzie służył tylko i wyłącznie klientom, którzy będą korzystali z tego parku handlowego bądź też ewentualnie z, ze stacji paliw. Jak wygląda dzisiaj to miejsce? No, dramat, dramat, tragedia. Jak Państwo widzicie, nic się specjalnie tutaj nie dzieje i perspektywa wybudowania tego parkingu jest oczywiście bardzo odległa. Wychodzę z założenia, że miasto będzie chciało, żeby ten parking budował prywatny przedsiębiorca, natomiast jest to jeden z przykładów lokalizacji, gdzie powinien powstać parking wielopoziomowy, również buforowy, który zaabsorbuje cały ogromny ruch komunikacyjny ze strony niemieckiej, który napływa do Świnoujścia ulicą Wojska Polskiego i również będzie zorganizowana komunikacja do miasta w taki sposób, że powstaną tutaj przystanki autobusowe, stacje rowerowe, które pozwolą klientom na dojechanie do Świnoujścia, nie wprowadzając jednocześnie ich samochodów do centrum miasta. To również doskonałe miejsce do tego, żeby na nim miasto na przykład zarabiało, bo zwrot z tej inwestycji przy tak ogromnym zainteresowaniu i dobrej lokalizacji po prostu będzie szybki. Jako radni S L D Lewica Razem wnioskowaliśmy do prezydenta miasta, aby tutaj w tym miejscu powstał buforowy parking wielopoziomowy. Niestety nasza inicjatywa nie spotkała się z pozytywnym oddźwiękiem, tym bardziej, że są, to, że są tutaj problemy, e, również związane z wycinką drzew i ta inwestycja również się opóźnia. Jaki będzie docelowy efekt lokalizacji tutaj parkingu, nie potrafię Państwu na dzień dzisiejszy powiedzieć. Znajdujemy się na parkingu przy ulicy Legionów, przy kolejce U B B. To drugi parking, który został zrealizowany przez miasto i oddany do użytkowania w roku dwa tysiące dwudziestym. To jak Państwo widzicie, parking naziemny. Powstało tutaj około sto osiemdziesiąt miejsc parkingowych. Parking jest zarządzany przez Ośrodek Sportu i Rekreacji Wyspiarz i jak pokazał tegoroczny sezon, zainteresowanie nim niestety nie było duże. dziewięćdziesiąt ponad procent miejsc stało każdego dnia pustych. Mieszkam niedaleko, obserwowałam to na co dzień. Parking ten powstał jako odpowiedź na likwidację około stu pięćdziesięciu miejsc, które były zlokalizowane wzdłuż starej ulicy Wojska Polskiego. Miejsca te służyły przede wszystkim oczywiście klientom z Niemiec, którzy przyjeżdżali i korzystali z usług handlowców wzdłuż ulicy Wojska Polskiego. Funkcjonowała tam strefa płatnego parkowania przez wiele lat, z której dochody zasilały budżet miasta.
Po remoncie tegorocznym, przedłużonym zresztą i z wieloma uwagami ulicy Wojska Polskiego, te sto pięćdziesiąt miejsc uległo likwidacji. Jak więc Państwo widzicie, bilans dodatni powstania tego parkingu to tylko dodatkowych około trzydzieści miejsc. Ale przeniesienie tego parkingu to również stworzenie ogromnego problemu dla mieszkańców Posejdonu i dzielnicy Poradzieckiej. Bowiem to tam, na tych wąskich naszych małych ulicach, w większości parkują klienci z Niemiec, którzy po prostu chcą mieć blisko, tak jak każdy z nas, do sklepu, punktu usługowego, w którym chcą zrealizować swoje potrzeby. Czy więc to rozwiązanie było skuteczne i przyniosło oczekiwane efekty? Znajdujemy się na parkingu przy ulicy Steyera, za cmentarzem komunalnym. To parking oddany przez miasto w tym roku. Znajduje się tutaj sto siedemdziesiąt jeden miejsc parkingowych. Zlokalizowany on jest przy obwodnicy wschodniej, przy wylocie z tunelu, która będzie kierowała tutaj cały ruch komunikacyjny do miasta Świnoujście. Zdecydowanie uważam i byłam przekonana, że tak będzie to zrealizowane, że powstanie tutaj parking wielopoziomowy. Parking, który będzie parkingiem buforowym, gdzie wszyscy, którzy będą chcieli przyjechać do Świnoujścia na kilka godzin, będą mogli tutaj pozostawić swoje samochody i skorzystając z przystanków autobusowych, które powinny być tutaj obok zlokalizowane, korzystając ze stacji rowerowych, które również powinny się tutaj znaleźć, turyści, klienci będą mogli skorzystać w sposób komfortowy i tani z oferty naszego miasta, oferty restauracyjnej, kawiarnianej, usług i handlu, które proponujemy wszystkim tym, którzy przez nasze miasto będą przejeżdżali. Jak Państwo widzicie, ten parking jest dzisiaj już w dużej mierze zajęty przez okoliczne firmy, również przez mieszkańców. Stoją tutaj również samochody już bardzo długo, jak widać, nieużywane. Zrealizowanie parkingu w takiej formie, parkingu naziemnego, nie było dobrą decyzją. Od razu, biorąc pod uwagę, że tunel, otwarcie tunelu już za trzy lata, powinien był tutaj powstać parking wielopoziomowy, który będzie rozwiązywał e, przyszłe nasze problemy. Czy to, co dzisiaj tutaj się znajduje, będzie można w przyszłości zmienić? Uważam, że będzie trzeba. Po drugiej stronie kanału, przy ulicy Barlickiego i przy dworcu autobusowym ma powstać węzeł przesiadkowy, Park and Ride. To przedsięwzięcie, w skład którego ma wchodzić parking naziemny na około sto dwadzieścia miejsc, parking wielopoziomowy na około sto miejsc i instalacja, która będzie uatrakcyjniała, ale i ułatwiała przechodzenie z dworca kolejowego, z dworca autobusowego właśnie do korzystania w tym miejscu z pozostawienia samochodu. To strategiczne miejsce w naszym mieście, które powinno zaabsorbować cały ruch komunikacyjny Tych wszystkich, którzy chcą przyjechać do Świnoujścia czy na jeden dzień, czy też przyjechać żeby tutaj do pracy i móc pozostawić samochód właśnie po drugiej stronie, żeby nie obciążać już i tak bardzo mocno obciążonych komunikacyjnie ulic naszego miasta. No niestety, to miejsce, ci którzy, z Państwa, którzy przejeżdżają na tą stronę, wiecie, jak wygląda. Dopiero niedawno, kilka dni temu, miasto rozstrzygnęło postępowanie na budowę parkingu naziemnego oraz dworca autobusowego za kwotę około trzynastu milionów złotych. Ta inwestycja ma również dofinansowanie ze środków zewnętrznych. Niestety miasto zrezygnowało na dzień dzisiejszy z budowy parkingu wielopoziomowego, ponieważ wyszacowane kilka lat temu koszty całego tego węzła przesiadkowego na piętnaście milionów złotych dramatycznie uległy zwiększeniu. Miasto stwierdziło, że nie będzie w stanie wybudować parkingu wielopoziomowego i zrezygnowało z niego, informując, że będzie poszukiwało prywatnych przedsiębiorców do jego zbudowania. Na tym parkingu, na ulicy Barlickiego, parkingu wielopoziomowym, również zaplanowane zostały powierzchnie handlowe i usługowe w parterze tej inwestycji. To znowu dowód na to, że nie problemy parkingowe tego miejsca i rozwiązania tych, rozwiązanie tych problemów parkingowych jest najważniejsze, ale tak naprawdę znalezienie inwestora, który wykorzysta to miejsce najpierw dla siebie do uzyskania szybkiej stopy zwrotu z tej inwestycji, a dopiero działalność parkingowa będzie uzupełniała ten cel. Radni klubu S L D złożyli wniosek o to, aby nie rezygnować z budowy parkingu wielopoziomowego w tamtym miejscu i aby powierzchnie użytkowe zostały zamienione na powierzchnie parkingowe. Uważamy, że ten strategiczny punkt na prawobrzeżu naszego miasta, w którym można byłoby pozostawić samochód, w którym można byłoby przesiąść się na rower, czy też pieszo udać się na lewobrzeżną część Świnoujścia, koniecznie musi być zrealizowany w inny sposób niż dzisiaj jest planowany przez miasto Świnoujście. Będziemy motywowali prezydenta do zmiany decyzji w, tej, w tym temacie. Znajdujemy się przy ulicy Kołłątaja. To właśnie w tym miejscu ma powstać parkingowiec na trzysta dwadzieścia miejsc. Z możliwością korzystania przede wszystkim przez mieszkańców okolicznych budynków mieszkalnych, ale również klientów z Zielonego Rynku. Bardzo ważne jest, żeby ten parkingowiec został wybudowany przez miasto, ponieważ ceny, jakie będą tutaj stosowane, będą miały wpływ na korzystanie z usług okolicznych przedsiębiorców. Jak Państwo widzicie, nic się niestety tutaj od wielu lat nie dzieje. To, co obserwujemy, to chaszcze, krzaki i stojące wraki. Kiedy problem mieszkańców zostanie rozwiązany w tym miejscu, trudno powiedzieć.
Znajdujemy się w miejscu, który będzie stanowił dojazd do parkingowca zlokalizowanego w kwartale ulic Chrobrego, Armii Krajowej, Monte Cassino i Bohaterów Września. To tutaj już kilka lat temu miasto zaplanowało i zgodnie z koncepcją zarządzania ruchem będzie znajdował się tutaj parkingowiec, który będzie miał służyć przede wszystkim tutaj okolicznym mieszkańcom. Nie było wtedy jeszcze tak wiele budynków mieszkalnych, ale już wówczas mieszkańcy protestowali przeciwko lokalizacji tego parkingowca. Ze względu na hałas, zanieczyszczenie środowiska i to, że widok z okien mieszkań, które, za które płacili ogromne tysiące złotych, po prostu będzie taki, jaki będzie. Wyprowadzenie tego ruchu kilkuset samochodów dziennie, wjeżdżających i wyjeżdżających z tego parkingowca na ulicę Chrobrego, wydaje się absurdem. To jedyne miejsce, to jedyna uliczka, którą można tutaj dojechać. Biorąc pod uwagę, że wybrzeżem Władysława czwartego będzie wyprowadzony ruch z tunelu, który będzie kierowany do dzielnicy nadmorskiej, można sobie wyobrazić, że będzie tutaj potworny Armagedon. Szanowni Państwo, nie ma planów, których nie można zmienić. To miejsce, ta lokalizacja z takim dojazdem, te oczekiwania również mieszkańców predysponują ten temat do dokonania zmiany. To jest złe miejsce, to jest zło, złe rozwiązanie, ten temat, te plany trzeba zmienić. W inny sposób, porozumiewając się ze wspólnotami okolicznymi, rozwiązać problem parkingowy mieszkańców, który, który tutaj niewątpliwie jest, ale na pewno nie budując parking wielopoziomowy, który utrudni życie całemu układowi komunikacyjnemu w tym regionie. Przedstawiłam Państwu wszystkie lokalizacje parkingów naziemnych i wielopoziomowych, które miasto zaplanowało do realizacji w koncepcji zarządzania ruchem, która została przedstawiona radnym w dwa tysiące dziewiętnastym roku, czyli ponad rok temu. Być może od tego czasu się coś zmieniło, tego nie wiem, bo nie byliśmy angażowani już w ten temat. Myślę, że zobaczyliście Państwo na własne oczy, że te parkingi, przede wszystkim naziemne, nie rozwiązują problemów, z którymi będziemy mierzyć się już niedługo, bo za mniej więcej trzy lata, a związanych ze wzmożonym ruchem komunikacyjnym w związku z otwarciem tunelu. Parkingi dla mieszkańców, które zostały zaproponowane, ich lokalizacje wzbudzają bardzo dużo kontrowersji. Nic się w ich sprawie nie dzieje, a przecież też mamy potrzeby, aby móc zostawiać samochody w, w korzystnych miejscach, gdyż ilość samochodów mieszkańców po prostu wzrasta. Jest to oczywiście również efekt tego, że jest prowadzona bardzo zła polityka komunikacji autobusowej, związana z ograniczaniem tak naprawdę e, możliwości dojechania w najważniejsze miejsca. Będziemy starali się to zmieniać. Szanowni Państwo, prezydent miasta w emocjonalnym podsumowaniu poprzedniego mojego vloga, który rozesłał do mediów, stwierdził, że Nie może budować parkingów jako miasto, ponieważ musi dokonywać wielu innych ważnych wyborów. Buduje przedszkola, buduje mieszkania, buduje pływalnie, remontuje ulice. To oczywiście wszystko prawda. E, tylko że prawdą jest również to, o czym już pan prezydent nie powiedział, prawdopodobnie celowo, że niestety te inwestycje, które są realizowane, realizowane są na kredyt. My wszyscy je kredytujemy, żeby one w ogóle powstały. Chciałabym Państwu pokazać przykład tylko czterech inwestycji, które są realizowane od roku dwa tysiące osiemnastego i w których nastąpił bardzo duży wzrost wyszacowanych kosztów. To oczywiście tylko jedne z niewielu, które znajdują się w budżecie, ale w sposób najbardziej widoczny pokazują, jak kształtują się te wzrosty. Szanowni Państwo, realizacja tych czterech inwestycji to kwota ogólna około sto czterdzieści sześć milionów złotych. Miasto na niektóre z nich uzyskało dofinansowanie ze środków zewnętrznych w kwocie około trzydziestu siedmiu milionów złotych. Kiedy prezydent proponuje nam do realizacji takie inwestycje, często mówi, że udało się miastu uzyskać dofinansowanie na poziomie czterdziestu, pięćdziesięciu, nawet osiemdziesięciu procent i motywuje to, to, motywuje tym podjęcie, podejmowanie de- decyzji. Natomiast dofinansowanie to jest do kwot dużo niższych, jak Państwo widzicie, ponieważ te, te kwoty są często źle po prostu wyszacowane. Robione na prędce po to, żeby załapać się na dany program, który proponuje do wzięcia pieniędzy, czy w ramach regionalnego programu operacyjnego, Interregu, czy innych środków zewnętrznych. Później okazuje się, że w wyniku czy to zmian projektów, czy to wyłonienia wykonawcy, który po prostu drożej wycenia swoje prace, te ceny wzrastają. I chociażby na tych czterech inwestycjach w ciągu jednego roku, jak Państwo widzicie, wzrost nastąpił o ponad dwadzieścia trzy miliony złotych. To kwota, którą można było przeznaczyć na inne przedsięwzięcia, w tym na przykład między innymi na zbudowanie parkingów wielopoziomowych. Szanowni Państwo, e, tak jak Państwu wspomniałam, te inwestycje realizowane są przede wszystkim z długu. Ten dług w tym roku już kształtuje się na poziomie dwustu czterdziestu pięciu milionów złotych, a za trzy lata przekroczy prawdopodobnie kwotę czterystu milionów złotych. To ogromne pieniądze, które będziemy przez lata spłacali. Do tematu budżetu na pewno w przyszłości powrócę. Szanowni Państwo, do otwarcia tunelu już tylko trzy lata. Przygotowanie się do tego miasta powinno następować, kiedy to prezydent wiedział już, że tunel będzie realizowany.
Powinno być to priorytetem, ponieważ będzie to stwarzało bardzo duże problemy do, dla codziennego życia naszych mieszkańców. Jeżeli nie można było znaleźć przedsiębiorców, tak jak prezydent mówi, że usilnie ich od wielu lat szuka na zrealizowanie tych kilku przedsięwzięć, które Państwu pokazałam, to miasto powinno było podjąć decyzję, że samodzielnie będzie budowało te parkingi, bo najważniejsza jest kwestia rozwiązania problemu. Druga strona tego medalu to możliwość zarabiania na tych parkingach, bo nikt nie mówi, że one mają być bezpłatne. Natomiast jeśli miasto będzie samo realizowało te przedsięwzięcia, to będzie miało bardzo duży wpływ na ustalanie tam stawek. Czy Państwo będziecie płacili siedem złotych za godzinę pozostawienia samochodu, czy dwa złote za godzinę pozostawienia samochodu? Myślę, że Państwo zgodzicie się ze mną, że ma to ogromne znaczenie. Tak więc zła polityka, brak wizji, nieudolność w ustalaniu priorytetów, w rozwiązywaniu problemów jest w mojej ocenie dzisiaj największym problemem przygotowania się miastu do tego, co nieuniknione i co już niedługo. Ten problem wygląda tak jak to miejsce, w którym się znajdujemy i od którego zaczęliśmy rozmawianie o polityce parkingowej miasta. To parkingowiec przy ulicy Bema, który już dzisiaj, zgodnie z umową, którą prezydent miasta zawarł w dwa tysiące osiemnastym roku ze spółką S D System Park, powinien stać. Niestety, jak Państwo widzicie, jest tylko dziura i gruz. Prezydent zgodził się na to, żeby przedłużyć realizację tego przedsięwzięcia o kolejne osiemnaście miesięcy. Mówiła o tym zastępca prezydenta pani Barbara Michalska. I to pokazuje skalę tego problemu, całego problemu parkingowego w naszym mieście. Myślę, że po tych kilkunastu minutach, które spędziliśmy razem, w których mogliście Państwo zobaczyć, jak wyglądają niektóre miejsca i w mieście i zastanawialiście się pewnie, dlaczego są tak zaniedbane, dlaczego nic tam się nie dzieje. Już dzisiaj wiecie, dlaczego nic się nie dzieje, co powinno tam powstać i dlaczego nie powstaje. Jestem przekonana, że samodzielnie ocenicie Państwo tą sytuację i wyciągniecie wnioski. Ja serdecznie Państwu dziękuję za tą wycieczkę i zapraszam do moich kolejnych vlogów. Do zobaczenia.